Jakie postawiłaś sobie cele, zaczynając swoją przygodę z treningami personalnymi?
Postawić się na nogi, dosłownie. Jakiś czas temu miałam wypadek, w którym się trochę połamałam. No i musiałam się uczyć chodzić na nowo. Dlatego oprócz ciągłej rehabilitacji i pracy z fizjoterapeutą, która trwa do tej pory, szukałam jakiegoś miejsca, gdzie będę mogła też prowadzić treningi rehabilitacyjne, więc dlatego trafiłam tutaj.
Co najbardziej motywuje Cię do regularnych treningów w Kuźni Formy?
Efekty pracy, które widzę codziennie. Codziennie jest po prostu coraz lepiej, dlatego to mnie motywuje.
Czy jest coś, co szczególnie zaskoczyło Cię podczas współpracy z trenerem?
Jego podejście, ogromna wiedza i, i motywacja, która wielokrotnie była wyższa od mojej, dlatego jestem za to wdzięczna.
Jak opisałabyś atmosferę panującą w Kuźni Formy?
Jednym słowem idealna. Mam wrażenie, że tworzymy taką jedną wielką wspólnotę, gdzie każdy no, może osiągnąć swój zamierzony sukces.
Co powiedziałabyś osobom, które zastanawiają się, czy rozpocząć treningi w Kuźni Formy?
Jeśli szukacie miejsca, w którym zadbacie o swoją formę, dobre samopoczucie, spotkacie super ludzi i naprawdę ekstra trenerów, no to to jest miejsce dla Was. Zapraszam.